Gość Polskiego Radia 24.
A naszym kolejnym gościem jest wiceminister zdrowia Józefa Szczurek-Żelazko. Kłaniam się, pani minister.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani minister, w takim razie kluczowe sprawy przed nami. Służba zdrowia przed chwilą słyszeliśmy na przykładzie Dolnego Śląska bardzo wyraźnie. Była jedna karetka, ona była potrzebna w innym miejscu, pomoc nie dojechała. Czy teraz ten duży pakiet zakupów karetek zamyka tą sprawę i także państwowa na powrót ratownictwo medyczne będzie już pokrywało teren Rzeczpospolitej w miarę równo?
Tak, rzeczywiście ja chciałabym podkreślić, że od 1 kwietnia tego roku zostały wprowadzone daleko idące zmiany w ratownictwie medycznym. Wprowadziliśmy publiczny system ratownictwa medycznego. Do tej pory był państwowy z nazwy, ponieważ część operatorów miało charakter komercyjny, prywatny. W tej chwili już wszystkie podmioty, wszystkie zespoły ratownictwa medycznego to są zespoły, które działają w systemie publicznym. Ostatnio premier Mateusz Morawiecki, minister zdrowia podjęli decyzję o zakupie dodatkowych ambulansów, które mają wesprzeć ten system za kwotę 80 milionów złotych. Właściwie przekazano te środki do dysponentów zespołów ratownictwa medycznego i zostanie zakupione 200 nowych ambulansów. Na pewno odgrywają ważną rolę.
Czyli to nie Ministerstwo Zdrowia będzie kupować, tylko regiony.
Została przekazana dotacja do podmiotu leczniczego, do konkretnego podmiotu leczniczego, który jest dysponentem zespołu ratownictwa medycznego i za te środki ma być, to są szpitale, to są podmioty lecznicze, czyli albo szpitale, albo odrębne jednostki, które prowadzą działalność z zakresu ratownictwa medycznego.
To szpitale, czy województwa, czy marsze?
Natomiast ja chciałabym jeszcze wrócić do bezpieczeństwa mieszkańców. Rozlokowanie karetek następuje na drodze planu, który jest przygotowywany przez wojewodę, a minister zatwierdza. My corocznie analizujemy czasy dojazdu karetek do miejsca zdarzenia. Jeżeli są wydłużone czasy dojazdu, które mogą skutkować brakiem możliwości udzielenia w odpowiednim momencie pomocy, to następują zmiany i z roku na rok coraz więcej karetek jest w systemie. Obecnie już mamy ponad 1600 karetek w całym kraju. Z roku na rok zwiększa się ilość tych zespołów ratownictwa medycznego po to, aby mapa Polski była właściwie pokryta i czas dojazdu odpowiadał standardom europejskim.
To znaczy, ile powinna ta karetka dotrzeć do wypadku?
No my zakładamy, że na terenie miasta to jest 8 minut, poza terenem miasta to do 15 minut jest i ten system lokowania karetek na terenie całego kraju właśnie zmierza do osiągnięcia tych standardów. Oczywiście zdarzają się sytuacje, kiedy Karetka przyjeżdża nieco później. Jest to też związane z intensywnością tych zdarzeń. Może być też takie skumulowanie zdarzeń, gdzie tych zespołów należy dysponować więcej, ale trzeba pamiętać też o tym, że taką rolę bardzo istotną w systemie pełni też lotnicze pogotowie ratunkowe, które niezależnie od naziemnych zespołów reaguje i jest wykorzystywane coraz częściej.
Coraz częściej ta sieć wzrasta. To nie jest pomysł poprzedniego rządu Prawa i Sprawiedliwości z lat 2005-2007.
No tak, ratownictwo medyczne jest obszarem, który chcieliśmy już od tej kadencji 2005 roku chcieliśmy intensywnie weryfikować i restrukturyzować. W tej chwili ja myślę, że ten proces zmian w ratownictwie jest tak bardzo intensywny i przynosi duże efekty. Ja chciałabym podkreślić, że ratownictwo medyczne jest chyba najlepiej działającym obszarem z zakresu ochrony zdrowia w Polsce. Mamy naprawdę zorganizowane na światowym poziomie, alokacja karetek jest dostosowana do potrzeb, mamy bardzo dobrze wyszkoloną kadrę, system opiera się na ratownikach medycznych.
Chce pani minister powiedzieć, że oprócz tego, że mamy ratowników, że mamy jeszcze w niektórych zespołach lekarzy, to jesteśmy w lepszej sytuacji niż porównywalne ambulanse w Niemczech, czy w Wielkiej Brytanii, czy w Stanach?
Ratownictwo medyczne właśnie w Stanach czy w Niemczech dokładnie jest zorganizowane, podobnie zorganizowane jak w Polsce. To my na ich wzorcach budowaliśmy system polskiego ratownictwa medycznego. Tam właśnie w większości zespołów to działają w oparciu o ratowników medycznych. To są bardzo profesjonalnie przygotowani fachowcy, którzy dedykowani są właśnie temu systemowi ratownictwa medycznego. Ich sposób kształcenia, praktyka gwarantuje wysoki poziom udzielanych świadczeń i my ten system, tak jak powiedziałam, przyjmujemy, budujemy na bazie doświadczeń chociażby nawet niemieckich, gdzie w większości w zespołach ratownictwa medycznego działają ratownicy medyczni, lekarz jest jak gdyby konsultantem. Nasz system ewoluuje i na pewno będzie wymagał jeszcze udoskonalenia, ale wszystko przed nami. Zrobiliśmy bardzo dużo i myślę, że kolejne lata pozwolą nam dokonać kolejnych zmian, gdzie będzie to służyło mieszkańcom Polski.
Kolejne lata pozwolą wam dokonać zmian, o ile za 3 dni, 10 godzin, 10 minut i 2 sekundy, bo wtedy skończy się kampania wyborcza, Polacy będą mieli poczucie, że należy pozwolić wam na to. A to jest ważny temat polskiej kampanii wyborczej, właśnie służba zdrowia. No i tutaj Prawo i Sprawiedliwość mówi, że wydaje dwa razy tyle niż pod koniec rządów Platformy Obywatelskiej na tą sprawę, a jednak nawet jak tą karetką się dojedzie, dotrze, no to gdzieniegdzie na SOR-ach bywa masakra.
No, szanowni państwo, 4 lata temu zderzyliśmy się z taką sytuacją, że było ogromne niedofinansowanie systemu. Przypomnę, że w 2014 roku wydawaliśmy w Polsce na świadczenia 74 miliardy złotych czy 73 miliardy złotych. W tej chwili już przekroczyliśmy 100 miliardów, prawie 103 miliardy złotych, czyli ewidentny wzrost nakładów na ochronę zdrowia. Mało tego, zagwarantowaliśmy ustawą systematyczny wzrost nakładów, czego nie było do tej pory. Czyli ta troska o odpowiednią ilość środków na ochronę zdrowia jest widoczna w programie Prawa i Sprawiedliwości. 4 lata temu występuje i nadal jest ten problem braku kadr medycznych, ale przypomnę, że w 2014 roku w skali kraju mieliśmy 12 uczelni, na których kształcono lekarzy. 12 na terenie całego ogromnego naszego kraju. W tej chwili mamy 21, więc widać skutki działania Prawa i Sprawiedliwości rządu, który postawił na budowanie kadry. Jeżeli chodzi o pielęgniarki...
Tylko pani minister, nawet jeżeli te kolejne uczelnie medyczne przyjęły studentów pierwszego roku, to my ich służby zdrowia zobaczymy w najlepszym razie za 2-3 lata, a w gorszym po kolejnej kadencji, bo oni wtedy dopiero będą mieli doktoraty.
Tak, jeżeli chodzi o kształcenie lekarzy, to proces kształcenia lekarzy trwa kilkanaście lat. No szkoda, że nasi poprzednicy, którzy tak ubolewają teraz nad trudną sytuacją, nie zrobili tego wcześniej. Ale jeżeli chodzi o pielęgniarki, również zwiększyliśmy o 30 uczelni, których kształcone są pielęgniarki i tutaj efekt osiągniemy za kilka lat i mam nadzieję, że niebawem to sytuacja się poprawi. Ale właśnie, żeby jeszcze inne mechanizmy zastosować, to wyraźnie zwiększyliśmy wynagrodzenia lekarzy, pielęgniarek, ratowników medycznych. Dzięki temu przedstawiciele tych zawodów nie wyjeżdżają już za granicę, a wręcz odwrotnie. Na przykład w zawodzie pielęgniarki obserwujemy powrót. W ubiegłym roku wydaliśmy więcej praw wykonywania zawodu niż było absolwentek studiów. To świadczy o tym, że pielęgniarki albo wracają z zagranicy, bądź też te, które nie pracowały w ochronie zdrowia. Czyli podejmujemy konkretne działania, żeby poprawić sytuację kadrową. Jeżeli chodzi o szpitalne oddziały ratunkowe, wprowadzamy też obowiązkowe zmiany organizacyjne, które mają usprawnić proces przyjmowania pacjentów. Chcemy, aby pacjent, który jest w stanie zagrożenia życia i zdrowia, był priorytetem. Ma być przyjęty w ciągu natychmiast bądź też w ciągu 10 minut, a najpóźniej do godziny. Bo szpitalne oddziały ratunkowe to są oddziały, gdzie powinni trafiać pacjenci w najcięższym stanie. Natomiast pacjent, u którego występuje temperatura, biegunka czy jakieś inne problemy związane z zaburzeniem stanu zdrowia, powinni trafiać do lekarza POZ-u bądź też do opieki całodobowej. I my w szpitalnych oddziałach ratunkowych wprowadzamy ten system jakby kolejkowania w odpowiednim, w zależności od stanu zdrowia. Te działania, które podejmowaliśmy, to były tak, to od 2015 roku, to jest taka baza, która pozwoli nam teraz podejmować konkretne już działania usprawniające, na przykład finansowanie kompleksowych świadczeń. Do tej pory płaciliśmy za konkretną usługę. Pacjent przychodził do szpitala, miał na przykład wszczepioną endoprotezę, szpital wystawił fakturę, NFZ zapłacił. Nikt się nie interesował, czy ten pacjent będzie miał zabezpieczoną rehabilitację, w jaki sposób wróci do zdrowia. W tej chwili idziemy...
Pani minister, gorzej było tak, to wiem po własnym przykładzie, że lekarz mówił, co prawda powinniśmy zrobić to panu i jeszcze to, ale trzeba zrobić to, tylko możemy zrobić tylko to jedno, bo na to pana przyjęliśmy, na to za to drugie panu nie zapłacę, musimy pana przyjąć za kilka miesięcy.
Dlatego właśnie...
Podwójne zwolnienie, podwójne straty, podwójna hospitalizacja, stracony czas i zajętość łóżka dla innych pacjentów.
Dokładnie. Dokładnie i w tej chwili przeszliśmy na właśnie w tej chwili obecnie przeszliśmy na finansowanie ryczałtowe, czyli płacimy szpitalowi ryczałt i ten szpital ma zorganizować proces udzielania świadczeń.
Kiedy to się skończy?
Wprowadzamy też produkty takiej koordynowanej opieki, gdzie pacjent na przykład po zawale mięśnia sercowego ma zabezpieczoną rehabilitację. Po udarze na przykład również ma mieć zabezpieczoną rehabilitację i chcemy właśnie w taki sposób finansować te świadczenia kompleksowe, skoordynowane, a nie płacenie za usługę, tak jak było do tej pory, bo w finansowaniu za usługę nie, no można powiedzieć, że nie liczy się efekt, tylko liczy się ilość wykonanych procedur. Zmieniamy to po to, żeby racjonalnie wykorzystać środki, które są w systemie ochrony zdrowia, a które z roku na rok są coraz większe.
Wynosicie na sztandary i rzeczywiście za to wam się należy szacunek za zlikwidowanie tych opłat za pobyt rodziców przy dziecku, do czego zresztą są często bardzo zobowiązani, zwłaszcza w wypadku małych dzieci ciężko, żeby nie były karmione. No ale są także problemy, jeśli chodzi o centra zdrowia psychicznego, zwłaszcza jeśli chodzi o dzieci.
W ogóle podejmujemy szereg działań, żeby poprawić stan opieki nad dziećmi, przede wszystkim dziećmi i młodzieżą, również w kierunku dorosłych. Ale jeżeli chodzi o dzieci i młodzież, to chcę podkreślić, że rzeczywiście zabezpieczyliśmy bezpłatny pobyt rodzica, opiekuna nad dzieckiem w szpitalu, ale nie tylko nad dzieckiem, ale osobą niepełnosprawną ze znacznym stopniem niepełnosprawności. Również zagwarantowaliśmy jej bezpłatny pobyt. Finansujemy w większości świadczeń dla dzieci i młodzieży w 100% te świadczenia. Obecnie ustawa o opiece zdrowotnej nad uczniami jest taką ustawą, która pokazuje wyraźną troskę o zdrowie dzieci i młodzieży. Gwarantujemy dostęp do świadczeń stomatologicznych, które do tej pory niestety nie były zagwarantowane. Wpisaliśmy wyraźnie w ustawę, w jaki sposób ma to być zorganizowane. Jest zwiększona wycena świadczeń z zakresu stomatologii dla dzieci i młodzieży. Płacimy o 50% więcej niż dla dorosłych. Będzie nieograniczony dostęp dla dzieci i młodzieży do świadczeń stomatologicznych. To są takie przykłady tych działań. Zdrowie dzieci jest najważniejsze, w związku z tym będziemy sukcesywnie realizować te zadania i mam nadzieję, że w ciągu następnych 4 lat wyraźnie poprawimy sytuację w ochronie zdrowia.
I ten efekt nie Mówi pani 4 lata, pani minister, a opozycja mówi od 1 stycznia. Będzie w ciągu godziny wszystko załatwimy.
No, opozycja mówi różne rzeczy. Jak jest wiarygodna, to doskonale wiemy.
Brzmi lepiej.
Taśmy Neumana pokazały właściwą twarz opozycji. Z drugiej strony wiemy też doskonale, jaką miała opozycja propozycję na poprawę ochrony zdrowia. Najlepszym projektem to był program Beaty Sawickiej, czyli prywatyzacja ochrony zdrowia.
Jaką?
To był program naszej opozycji.
Co podkreślała wiceminister zdrowia Józefa Szczurek-Żelazko, gość Polskiego Radia 24. Dziękuję, pani minister.
Dziękuję państwu, dziękuję panu.
A już za moment 14, zatem za moment informacje dnia.